InSight. Trading w zasięgu wzroku.
Cześć, witajcie na naszym kanale InSight. Cześć Marcin.
Cześć Mateusz, witam wszystkich.
Co jesteśmy dosłownie chwilę przed wydarzeniem FOMC.
Tak, przed Fedem.
Przed Fedem dokładnie. No co, omówmy, co może się wydarzyć na Bitcoinie, co może wydarzyć się na Ethereum.
Jasne. Tak, słowa wstępu najpierw rozpocznę to, co już na co zwróciliście uwagę, czyli dzisiejsze posiedzenie Fedu, czyli podwyżka, czy stuprocentowa podwyżka stóp procentowych w Stanach, znaczy nie stuprocentowa, że będzie 100%, tylko że na pewno się wydarzy. Na pewno się wydarzy, znaczy z 99% pewnością wydarzy się o 0,75 punktu bazowego, to jest jakby już w cenach rynku, pamiętajcie, to jest już w cenie. A jest 19, rynek wycenia na 19% szansy, że będzie o 1 punkt, czyli o 1%, o 1 punkt, o 100 punktów bazowych. I to byłoby zaskoczenie jastrzębie, tak? Czyli umocnienie dolara, spadki na giełdach i prawdopodobnie spadki na krypto, tak? Jeśli mielibyśmy takie zaskoczenie in plus w kontekście większe stopy procentowe, to jest jedno negatywne zaskoczenie w kontekście wzrostów na krypto, które może się wydarzyć. Drugie negatywne to jest ta podwyżka o 0,75% oraz jastrzębi komunikat. Czyli będziemy mieli dzisiaj po raz pierwszy od dłuższego czasu projekcję do 2025 roku, jak Fed widzi stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, bo tak Fed widzi podwyżki do połowy przyszłego roku, potem stabilizacja i obniżki stóp procentowych, no bo tak działa rynek, czyli znaczy działają banki centralne. Studzą gospodarkę, rozgrzewają gospodarkę, studzą, rozgrzewają, w zależności jaka sytuacja, w jakiej sytuacji jest gospodarka, więc będziemy mieli po raz pierwszy od dłuższego czasu te projekcje dzisiaj, one też mogą mieć wpływ na rynek, jak Fed widzi to w dalszej perspektywie czasu, ale ważniejszy będzie komunikat, czyli to, co będzie na konferencji prasowej, czyli o 20 godzinie mamy posiedzenie Fedu, czyli ta sztywna cyfra, która będzie odnośnie stóp procentowych, a o 20:30 rozpoczyna się konferencja prasowa i tam będzie niestety ważne każde słowo i nie sam komunikat, bo na początku Jerome Powell, czyli szef Fedu, odczytuje komunikat, czyli to, co ustalili w przeciągu ostatnich 2 dni, debatując między sobą, odczytuje taki suchy komunikat, co, dlaczego, po co i na co zrobili, a potem są pytania. I jedno pytanie może, czy pytanie jak pytanie, odpowiedź bardziej na to pytanie może już zmieniać to, co się dzieje na rynku. Nieraz już się to zdarzało, więc uczulam wszystkich, że nie sama podwyżka stóp procentowych o 20, Ale ważniejsza nawet będzie konferencja prasowa i to, co na niej Fed powie, a to, co powie, jest na chwilę obecną trudne do przewidzenia, bo może być to jastrzębi komunikat, może być gołębi komunikat, będziemy to obserwować, potencjalnie reagować.
Tak, i pewnie opiszesz to po prostu też na grupie, tak?
Tak, ale to już post factum, to znaczy, bo to trzeba wczytać się, konferencja trwa godzinę, więc to trzeba poczekać, zobaczyć, co tam dokładnie będzie, bo nawet w ostatnim pytaniu może być w cudzysłowie taki game changer, tak jak ktoś rozsądny zada.
Znaczy pewnie jak po prostu ogłoszą też już tą podwyżkę, to algorytmy zadziałają, nie? Boty, które zagrają pod to automatycznie, więc pewnie ta minuta w momencie, kiedy to ogłoszą, będzie bardzo zmienna, tak? Na świecach.
Tak, ale już, tak jak wspomniałem, ale ostrzegam, że ważniejsza będzie konferencja prasowa. Znaczy ta minuta będzie, znaczy ten pierwszy nawet 5 minut, to nawet w 5 minutach będzie się rzucało, będzie rzucało rynkiem, ale ten pierwszy kierunek wcale nie musi być tym finalnym kierunkiem. Zwracam na to uwagę, bo konferencja prasowa może pogłębić to, co się w pierwszej 5 minutach wydarzy, a może odwrócić. Będziemy obserwować. A dobra, a teraz szybko na szybko, co wykresy nam mówią.
Co pokazuje nam analiza, dokładnie.
Tak. Mieliśmy impuls popytowy przedwczoraj. Wczoraj mamy konsolidację i mamy obecnie inside bara, więc zamknięcie dzisiaj dziennej świecy powyżej jednego z tych poziomów uruchamia formację inside bara, tak? Czyli formacja albo będzie popytowa, albo będzie podażowa, więc będzie ważne zamknięcie dzisiejszego dnia, jeśli chodzi o Bitcoina. I cały czas przypominam, walczymy z tą strefą, którą oznaczałem jako naprawdę kluczową, nie nawet same dołki i przypomnę, dlaczego nie dołki, ponieważ to jest podwójne, a to nawet już potrójne dno w tym momencie na kontraktach terminowych. Wydaje mi się, że jeśli złamiemy tu na kontraktach trwale ten dołek, to ten dołek na Bitcoinie, na spocie już nie utrzyma, tak? Bo jakby pociągnie rynek w dół i być może będziemy szli w kierunku najpierw tym pośrednim, czyli 15 500, do docelowego naszego long term szukania zagrania long między 13 600 a 11, tak? Powtarzamy tak mantrę, że to jest dla nas bardzo silny poziom popytowy. Dobrze, a schodząc na niższy time frame, to co zdążyłem wczoraj na grupę, bo nie nagrywaliśmy wczoraj, ale niewiele się działo, bo to był wczorajszy ten ruch tutaj tej ceny. I w momencie, kiedy wrzucałem na grupę, to zaznaczyłem to miejsce, dokładnie tu rysując te dwa takie białe, powiedzmy, że półkola, jako że to jest jedyna szansa i w tym momencie szansa na odbicie i potencjalną formację wzrostową. I mamy takiego RGR-a, czyli jest w pewien sposób asąb pod wzrosty. Czyli mamy lewe ramię, głowa, prawe ramię. Próba, zobaczcie, już była ataku na linię szyję, ale jest w tym momencie kasowana, tak? Za wcześnie. To jest jakby, nie dziwi mnie stuprocentowo, że ona jest kasowana, no bo jakby brak fundamentów pod to, żeby pójść do góry lub w dół, więc w tym momencie jest z nią walka. Nie sądzę, żebyśmy tą H4 zamknęli powyżej, a jak zamkniemy tak płytko, to też to nie jest fenomenalne wybicie. I wracam wszystkich do rozegrania na naszej grupie Mateusza, którego pokazał, jak książkowo rozgrywać RGR-a, jak powinno wyglądać wybicie, co się powinno wydarzyć, jak się powinna cena zachować, bo tam naprawdę było to książkowe.
No więc jakby tu mamy próbę walki, poziomy, które bo teraz tak, co wspomniałem, może być bardzo impulsywnie na samym dane, czy na samym komunikacie o podniesieniu i potem na konferencji prasowej. I poziomy, które warto zwrócić uwagę, czy pierwszy poziom zaporowy, zresztą też go omawialiśmy jako poziom podażowy, tu wyznaczaliśmy tę strefę, czyli w okolicach tak 19 600. Teraz dodatkowo się nakłada na korektę ABC, no bo to, co ja myślałem, żeby rozgrywać pod te spadki, czyli kontynuację tych spadków, to formację ABC, czyli taką klasyczną korektę, tak? Czyli już mamy w tym momencie uformowane A, mamy uformowane B, no i teraz szukamy punktu C do zajęcia, tak? I tu byłaby pierwsza strefa, to byłaby taka ta idealna strefa 1 do 1. Jeśli RGR miałby wypalić, czyli mamy do czynienia z komunikatem gołębim. Czyli gdzieś tam jest podwyżka, ale mówią już w tym momencie, że, bo gołębi komunikat tak go rozumiem, że mówią w tym momencie, że no dobra, ale to już zwalniamy z tym cyklem podwyżek stóp procentowych, trochę się wystraszyliśmy, no jakieś takie przekazy, że nie będzie tak mocno, znaczy nie będą tak mocno i szybko podnosić stóp procentowych, jak do tej pory rynek sobie myślał, że będą. Wtedy docelowy target dla tego RGR-a to jest 21 tysięcy, ale przypomnę, że jest to formacja odwrócenia trendu i to jest tylko jego target, tak? I powinniśmy nie tylko osiągnąć target przy gołębim komunikacie, ale potencjalnie iść w górę. To mówimy o optymistycznym scenariuszu. W negatywnym scenariuszu będziemy mieli podbicie gdzieś być może pod tą strefę, czyli wykonanie jakiejś korekty, żeby jeśli będą spadki, czyli jastrzębi komunikat, czyli mamy gdzieś jakiś impuls, jakiś po prostu ruch ceny szybki, korekta tu, być może nawet tu i dalszy kierunek w dół, bo wydaje mi się, że Bitcoin będzie dzisiaj jakby no pod bardzo mocnym wpływem fundamentów z rynków finansowych. Więc te dwa poziomy bym bardzo obserwował w potencjalnym rozgrywaniu shortów, jeśli będzie średni albo jastrzębi komunikat na konferencji prasowej. Na longi.
Taki może mały dodatek ode mnie. Ja po prostu gdzieś tam czuję, że będzie podbitka, tak może właśnie w te strefy, w które ty mówisz, a potem po prostu gruby short, zjazd na nowe minima. Więc z mojej strony ja myślę, że każde wybicie do góry to jest okazja do zajęcia nowego shorta. Oczywiście wybicie do tych stref, które Marcin pokazuje.
No, ma to o tyle głębszy sens, Mateusz, że może być tak i ja taki scenariusz też w sumie z tyłu głowy zakładam, że nawet pomimo tego, że będzie gołębi na przykład komunikat, albo inaczej, będzie neutralny komunikat i podwyżka stóp procentowych tą, którą rynek się spodziewał, bo to są paradoksy giełd, czyli mamy podwyżkę stóp procentowych, powinien się dolar umacniać. To już jest w cenie, więc będzie podbicie taki rajd, no bo to już się spodziewaliśmy, a potem do rynków dochodzi jakby z tyłu głowy wiadomość, że damn it, ale to są już bardzo wysokie stopy procentowe, to jednak dolar się powinien umacniać, giełdy powinny spadać, no i następuje spadek i to by się wpisywało w ten twój scenariusz.
No właśnie, po to bym grał. Czyli teraz dla tych, którzy chcą zajmować longa, myślę, że to jest troszkę bardziej ryzykowne, aczkolwiek można, bo jest gdzieś tam jest ta głowa z ramionami, ale potem zjazd, nie?
Tak, znaczy Znaczy myślę, że zajmowanie teraz jakiejkolwiek pozycji to jest już kasyno, tak?
Ja pod to gram.
Bo nie wiemy, nikt nie wie, albo może nieliczni wiedzą, co Fed zrobi. Widzimy formację, jakby technika potencjalnie może pokazać kierunek, ale bym poczekał, tak? Znaczy to jest duże ryzyko, tak? Bo równie dobrze może być jakieś czyszczenie stopów w dół i dopiero jazda w górę, nie wiadomo gdzie ustawić, albo spadki, duże ryzyko.
Dokładnie tak.
Ale dobra, jeśli poszukać już longa, jeśli chcielibyśmy longa poszukać poza tym RGR-em, no to cały czas jeszcze możemy mieć formację podwójnego dna, też opisywałem to wczoraj na grupie, czyli oparcie się o ten poziom i dopiero w górę. Złamanie tego trwałe źle wróży, tak? Znaczy głębsze spadki.
Mhm.
Dobra. Ethereum, szybko. Moment, zajdę do D.
Spieszymy się, bo musimy się przygotować do rozegrania Fedu.
Ja ostatnio już po prostu długo, <laughs> za długo robiliśmy, więc teraz stwierdziliśmy, że troszeczkę krótsze robimy nagranie, żeby was nie zanudzać potencjalnie. Też mamy inside bara oczywiście, podobnie jak na Bitcoinie, czyli wybicia, tak jak tam klasycznie, wybicia powyżej będą skutkowały i zamknięcie będą skutkowały uruchomieniem, tak jak tu, zobaczcie, tak? Mieliśmy inside bara, wyjście w dołem, przepraszam, i spadki, to też może być strefa w tym momencie. Tu walczymy z linią trendu, tak? A, dobra, jeszcze zdaję jeden, tylko na co oczekiwałem. To, co omawiałem, oczekuję na zejście do tej korekty w dół, tak? I to dla mnie idealne miejsce byłoby potencjalnie na rozgrywanie longów, jeśli oczywiście fundamenty na to będą pozwalały. To jest równość fal, tak? I tu jest z czasem równa fal, więc dzień, dwa, zakładam, że to jeszcze jest dobry moment, żeby ta pozycja, znaczy ta strefa była bardzo silna, tak? Jeszcze nam trochę zostało dni.
Czyli cena 1170,
1181. To jest, wiadomo, że to nie aptekarsko trzeba traktować, może być przejazd, możemy troszeczkę przed, idealnie wiadomo, korpus powyżej, knot poniżej, czyszczenie stopów gdzieś na tym, to jest idealne rozwiązanie.
181.
No, będę bardzo bacznie i bardzo uważnie obserwował tą strefę, bo to jest naprawdę silna strefa, naprawdę.
Na longi, podkreślam.
Tak, na long. Tak. Ona potencjalnie, znaczy potencjalnie, w zależności kiedy, ale najprawdopodobniej byłaby wsparta tą dolną bandą kanału spadkowego, więc to dodatkowo ją umacnia. No i ten czas też by ją umacniał.
Bo to też warto tutaj zauważyć, jest to wedge wzrostowy.
Wedge wzrostowy? Tutaj myślisz o tym, Mateusz?
A, przepraszam.
No za jakie? Nie, nie, to jest linia trendu, tu nie ma, bo wiem, że coś się pomyliło, tak.
Nie, nie. Flagę, budujemy flagę taką. Mhm.
Tak, ale to jest flag, to znaczy to jest... Tak, to flagi, jak masz impuls i coś takie...
Przepraszam, po prostu zmyliła mnie ta linia fali C, wiesz?
<laughs> Kumam, ale do tego się zgadzam, takie flagi są wzrostowymi, czyli mamy impuls, korekta wewnątrz flagi i wybicie.
Zmyliła mnie.
I wtedy, no, tylko tak na szybko pokażę learningowo, wtedy mielibyśmy zasięgi liczone, jak mamy wyjście, to potem można długość tego wybicia, całego tego impulsu dostawia się do bandy flagi i powinien być dalszy ruch cały w górę tego impulsu. To tak by the way, co oznacza wyjście z takiej uformowanego, takiej flagi, tak? Takiego kanału spadkowego. Ale to jeszcze zbyt dużo czasu musi się pewnie tutaj wydarzyć rzeczy, żebym zaczął to omawiać, tak? Na razie to narysowałem, no bo żeby było. Schodząc na niższy TF.
Tu mamy podobną sytuację, tak? Koślawego RGR-a można rysować na Ethereum. Ach, on powinien być, no, ja go wcześniej nie rysowałem, bo on mi się już z góry nie podobał, więc ja go sobie odpuszczę, tak? Bo tutaj ta linia szyi to po prostu nie, tak? Nie lubię też naciągać po prostu naciągać rzeczywistości pod stan faktyczny. I to, co wczoraj też na grupie nas wrzucałem, czyli ten poziom 1320 jako poziom, który może być istotny dla Bitcoina, Boże, dla Ethereum, przepraszam. Już wyjaśnię dlaczego, ponieważ tu się tworzyła taka, tu nam się tworzyło, sorry, to nie to. Już pokazuję, tu się tworzyła, bodajże tak, korekta 1 do 1, tak? Czyli mamy impuls A, B, C. I zobaczcie zresztą, jak fajnie zadziałał, tak? To jest ta przerywana linia. Jak on był szanowany, szanowany na H4, to pewnie są korpusy powyżej i w tym momencie idzie sobie cena do góry, ale wszystko będzie się rozgrywało o Fed i to, co się wydarzy po Fedzie. Mamy walkę z linią trendu, czyli i jeszcze wrócę do D1, czyli najpierw mieliśmy zamknięcie poniżej, zamknięcie powyżej wczoraj, zamknięcie poniżej. Nie lubię takiej walki z linią, tak? Lubię walkę taką, którą wcześniej mieliśmy bodajże na Bitcoinie, że tam po prostu były korpusy powyżej i dopiero przejście poniżej było asumptem w tamtym przypadku do spadków. Tutaj mamy coś, co w moim odczuciu powoli jakby zabija sensowność tej linii trendu, znaczy, żeby ona ważną była oporem i wsparciem i jest jakimś tam pivotem w tym momencie. Znaczy na niej się odbija cena, znaczy na niej walczy i być może ona pokaże kierunek, ale no nie lubię takiej walki, gdzie mamy to zamykanie się tych korpusów powyżej, poniżej. Zostawiam ją, bo jest, tak, bo być może ona jeszcze zadziała, ale no nie podoba mi się taka w sobie walka. Bardziej będę rozgrywał, jeśli coś, to tego inside bara i oczywiście dla mnie idealne zejście tu w tę strefę i to jest taki scenariusz bazowy dla mnie, czyli na Ethereum zejście w tę strefę i jeśli w tę strefę nie zejdziemy, to potencjalne shorty podobnie jak na Ethereum. Mamy w tym momencie, przepraszam, jak na Bitcoinie, tak.
Na Bitcoinie.
Mamy potencjalnie rysującą się formację A, B, tu C. Moment, bo tu mam wrażenie, że jest niezbyt dokładnie, tak, musiał nie być magnes zaznaczony. Czyli mamy poziomy 1382 i 1425 jako ważne poziomy wsparcia dla niedźwiedzi. Ten poziom pierwszy bardzo silny, no bo wiąże się jeszcze z wejściem w te szczyty, w tą strefę price action, którą też wyznaczaliśmy jako szeroką strefę price action. Ten równie silny, tak? No bo to nadal jest korekta silniejsza, bo równości fali one są po prostu silne z samej natury, plus też wejście troszeczkę powyżej strefy price action, ale nadal wejście w tę konsolidację, tak? To może być dojście, korpus poniżej, to już w ogóle idealnie jakby się korpus zamknął poniżej tej, nie wiem, szarej kreski, tak? To możemy usunąć swoją drogą, bo to się traci istotność. Czyli mamy tę strefę tutaj, czyli 1383 i tę strefę 1420 okolice, tak? To są takie dwie pośrednie strefy, które uznawałbym za bardzo ciekawe miejsca do rozgrywania pozycji short. Do pozycji long albo od razu, czyli pewnie teraz jeszcze przez najbliższe godziny dwie do Fedu będzie tu sobie cena konsolidowała i na Fedzie jakiś kierunek obierze i być może trwały, czyli już równie dobrze stąd. Lub jeśli long, to idealnie byłoby jednak z tego podwójnego dna, jeśli, czy, znaczy, tak jak sorry, idealnie byłoby stąd, ale jak już ma cena tutaj ruszać z tej strefy, znaczy z tej konsolidacji jakoś, no to idealnie z podwójnego dna i wtedy do góry.
Mhm. Tak, czyli podsumowując, każda podbitka w górę, na przykład w strefę 1425, tam rozglądamy się za shortem.
Tak.
Następnie spadek do strefy 1280 lub 1181, tam rozglądamy się za longiem, tak?
Tak, i tylko powiem ważną rzecz, że dzisiaj nadrzędne i to bardzo mocno nadrzędne są fundamenty, czyli jak tu cena będzie dochodziła, a ja będę widział i czytał bardzo głębi komunikat i tak dalej, no to w ogóle będę olewał tą strefę, znaczy być może ona będzie na nią jakaś reakcja pewnie na 190% będzie jakaś, ale to może być scalpingowa reakcja i dalej cena idzie w górę, więc jakby swoje dzisiejsze granie uzależniam od dobrego zrozumienia fundamentów, jakie będą po Fedzie. I wtedy dopiero technika mi podpowie kierunek, znaczy miejsce zagrania, bardziej tak.
Dokładnie. Czekamy też na podsumowanie tego wypowiedzenia się. Więc co? Na ten moment z analizy technicznej to tyle. Tak naprawdę teraz trzeba czekać na ten Fed i rozgrywać rynek to co pokaże nam na wykresie. Marcin, dziękuję za dzisiaj. Dziękuję wszystkim. Jeżeli podobała Wam się nasza analiza, prosimy o łapkę w górę. Zapraszamy też do nas na grupę na Discord. Link macie w opisie. Prosimy, dajcie też znać w komentarzach, co chcielibyście ewentualnie zmienić, co może dodać. Chętnie zajmiemy się tak tym wszystkim. Do usłyszenia, Marcin, i do zobaczenia na grupie tak naprawdę.
Do usłyszenia wszystkim, do usłyszenia, Mateusz.